Miłość, wiara i nauka. Czas powiększa wszystko, co jest możliwe. Tylko musicie pamiętać. Bądźcie życzliwi, prawdomówni, jeśli chcecie. Uczcie innych porządkować swoje własne życie. A bycie. Bądźcie normalni dla innych i pomagajcie tak sobie, jak chcecie. A każdy nauczy się żyć dla innych, jak możecie. Na wszystko jest czas, a czas wszystkiego to jest to, co czego i dlaczego. Pomóżcie mi, jestem osamotniony. Mam na imię Michał Piątek. Zebrzydałowo 1, Kalwaria Zebrzydowska. Przepraszam wszystkich, którzy mnie nie znają. Miłość, wiara i nauka. Czas powiększa wszystko, co jest możliwe. Tylko musicie pamiętać. Bądźcie życzliwi, prawdomówni, jeśli chcecie. Uczcie innych porządkować swoje własne życie. A bycie. Bądźcie normalni dla innych i pomagajcie tak sobie, jak chcecie. A każdy nauczy się żyć dla innych, jak możecie. Na wszystko jest czas, a czas wszystkiego to jest to, co czego i dlaczego. Pomóżcie mi, jestem osamotniony. Mam na imię Michał Piątek. Zebrzydałowo 1, Kalwaria Zebrzydowska. Przepraszam wszystkich, którzy mnie nie znają.